Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król Polski i Matka Boża Królowa Polski. Podstawowe działania Fundacji Królestwo Jezusa i Maryi zostały przedstawione w ostatnim ogłoszeniu Dzieciom Bożym Królestwa. Wezwania i przesłania z nieba wzywają nas do pilnego przygotowania się na nadchodzące wydarzenia, szczególnie w naszej ojczyźnie, dla wybranego narodu. Fundacja rozpoczęła już działania i kontynuuje budowę fundamentów Królestwa zgodnie z wolą Bożą. Figury Chrystusa Króla oraz Matki Bożej Królowej Polski zostały przekazane wspólnocie modlitewnej na ziemi królewskiej, na ręce brata Andrzeja Namaszczonego, dla przyszłego króla w ziemskim królestwie Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, jako dar od narodu polskiego. W tym miejscu pragniemy serdecznie podziękować wszystkim darczyńcom za złożone ofiary na ten cel. To dopiero początek, figury te są widzialnym symbolem Królestwa. Przenika je moc Boża, a majestat i władza, jak w niebie, tak i na ziemi, zapowiadają nadchodzące tysiącletnie Królestwo. Na tej jedynej wybranej ziemi będziemy się spotykać i modlić najmocniejszymi modlitwami, otrzymując niezliczone łaski. W związku z tym niezbędny będzie zbiór modlitw podyktowanych przez niebo. Jesienią otrzymacie modlitewnik Dzieci Bożych Królestwa, który obecnie jest przygotowywany pod nadzorem księdza, opiekuna duchowego fundacji. Obecnie można zamawiać ikony pozłacane jako obrazy na ścianę lub do ołtarzyków rodzinnych oraz banery P C V na zewnętrzne elewacje naszych domów, balkonów, tarasów. Ikona złocona na płycie M D F trzydzieści na czterdzieści centymetrów, dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ikona złocona na płycie M D F dwadzieścia na trzydzieści centymetrów, sto dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ikona złocona na płycie M D F dziesięć na piętnaście centymetrów, dziewięćdziesiąt pięć złotych. Baner P C V sto pięć na sto pięćdziesiąt centymetrów, sto pięćdziesiąt pięć złotych. Baner P C V siedemdziesiąt na sto centymetrów, dziewięćdziesiąt pięć złotych. Figury Chrystusa Króla oraz Matki Bożej Królowej Polski będzie można zamawiać we wrześniu. Będziemy na bieżąco informować. Nasza narodowa misja wzywa nas do rozbudowy Królestwa Miłości. Niebo stawia przed nami konkretne wyzwania. Mimo trudności musimy wykonać wolę Bożą. Nie ma innej drogi. Każde dziecko Boże powinno się zmobilizować i odpowiedzieć na to wezwanie dla dobra siebie i swojej rodziny. Bezczynność może prowadzić do zguby, utraty zbawienia i unicestwienia narodu wezwanego.
Proponowane przez nas atrybuty święte pomogą szybciej rozprzestrzenić ideę Królestwa wśród całego narodu. Głównym zadaniem fundacji jest pomoc w budowaniu przyszłego Królestwa. Dlatego usilnie prosimy dzieci Boże o wspólne i pilne zaangażowanie. Zamówienia można składać w sklepiku fundacji pod adresem królestwo jezus i maryi kropka p l lub pod numerem telefonu sześćset sześćdziesiąt cztery dziewięćset trzydzieści jeden trzysta jeden. Z Panem Bogiem, Halina Maria.